Dlaczego warto przeczytać książkę Kamili Rowińskiej Kobieta Niezależna? Czasami zadajemy sobie pytania. Co robić w życiu? Jakie są nasze cele, wartości? Ja zadałem sobie pytanie, jak pogodzić rolę ojca, męża, mężczyzny, pracownika? Jak z tym wszystkim realizować swoje pasje i rozwijać zainteresowania bez poczucia winy, że zaniedbujemy rodzinę? Tytuł książki sugeruje, że jest ona skierowana tylko i wyłącznie do kobiet. Jednak po wstępnej jej analizie stwierdziłem, że uważny czytelnik jest w stanie wiele cennych wskazówek wziąć dla siebie, nawet jeśli jest mężczyzną. Lektura niniejszej książki spowodowała, że teraz wiem, jak poukładać swoje życie. Potrafię zagospodarować czas w taki sposób, aby mieć go dla dzieci, żony oraz dla samego siebie. Potrafiłem, po, pozwoliła mi również spojrzeć na otaczającą mnie rzeczywistość z innej perspektywy, dzięki czemu wiem od życia, czego oczekuję i co jest w nim dla mnie najważniejsze. Wszystko to odnalazłem w siódmym rozdziale właśnie tej książki. Podsumowując, uważam, że książkę Kamili Rowińskiej powinien przeczytać każdy, gdyż każdy z nas choć raz znalazł się na życiowym rozdrożu z głową pełną rozproszonych myśli, zastanawiając się, co dalej z moim życiem. Chcesz wiedzieć, co dalej z twoim życiem? O nie, nie. Ja tego tobie nie powiem. Ty to zrobisz, kiedy przeczytasz tę książkę. Polecam.